Salwo! Ładuj! Salwo! Ładuj! Salwo! Zabezpiecz! Broń!
To bitwa niemeńska, ta wrześniowa druga ofensywa Armii Czerwonej i znów wielki czyn zbrojny polskiej armii. I wiktoria, wiktoria niemeńska, która spowodowała ostatecznie rozgromienie Armii Czerwonej i wytyczenie granic drugiej Rzeczypospolitej na wschodzie. To była bitwa tak samo ważna jak Bitwa Warszawska, bo bez niej prawdopodobnie nastąpiłby ponowny marsz generała Tuchaczewskiego i jego wojska Armii Czerwonej na zachód. Stolice europejskie nie zdawały sobie rzeczywiście sprawy wtedy z zagrożenia. Polska zdawała sobie sprawę, bo wiedziała, czym jest Rosja, czym jest Związek Sowiecki, to później, a wtedy czym jest Ro- Rosja bolszewicka. I proszę Państwa, zatrzymaliśmy ten marsz na zachód, marsz bolszewickiej Armii Czerwonej, tak jak kiedyś w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku Jan trzeci Sobieski z polskim wojskiem zatrzymał pod Wiedniem marsz muzułmański na zachód Europy. Takich sytuacji, kiedy Polska broni nie tylko siebie, ale i innych krajów, jest w historii więcej. Warto o tym pamiętać, warto te skojarzenia zawsze poczynić, kiedy mamy do, kiedy obchodzimy uroczystości takie jak dzisiejsza. Chcemy oddać cześć bohaterom i dzisiaj głównie po to tu jesteśmy, ale także chcemy wyciągnąć wnioski z historii. Jeden wniosek jest zupełnie zasadniczy, podstawowy. Ten mianowicie, że zawsze trzeba cenić wartość, wielką wartość, jaką jest niepodległe państwo i trzeba dla tego niepodległego państwa pracować. I po to, żeby nie trzeba było walczyć o zachowanie bądź odzyskanie niepodległości, trzeba, kiedy jest niepodległość, mądrze, odpowiedzialnie dla kraju, dla niepodległej Polski pracować. Tak w szerokim wymiarze to o Bitwie Niemeńskiej nie wiemy tego, co wiedzieć powinniśmy, zwłaszcza nie wie o niej Polska, cała Polska, bo tu w regionie północno-wschodniej Polski jest lepiej. Ta bitwa przetoczyła się przez tę ziemię, ale miała znaczenie dla całego państwa, więc apel księdza dziekana, pod którym się w pełni podpisuję, by podnieść rangę tych uroczystości do wyższego wymiaru, żeby te uroczystości za dwa lata zwłaszcza, ale za rok spróbujmy się do nich przygotować, uzyskały rangę ogólnopolską, bo taka jest temu świętu należna. To jest apel bardzo słuszny. Spróbujmy zrobić wszyscy wszystko, by tak się stało, bo wtedy będzie większa, bardziej powszechna wiedza o Bitwie Niemeńskiej, a ona by, powinna być tak samo jak Bitwa Warszawska, częścią, ważną częścią świadomości zbiorowej Polaków, ważną częścią naszej duchowości, bo bez wiedzy o dziejach, bez historii jesteśmy ułomni i patriotyzm nasz jest ułomny. Patriotyzm prawdziwy, głęboki patriotyzm zawsze musi być budowany na pełnej, bez białych plam, bez przemilczeń, bez przekłamań wiedzy o dziejach, wiedzy o tym, co przeszliśmy jako naród. Człowiek, który traci pamięć, nie wie, kim jest. Tak samo naród, który nie ma pełnej pamięci, nie wie, kim jest. Zróbmy wszystko, żeby było jak należy, żeby nasza historia i nasze sukcesy, i nasze zagrożenia, i nasze trudne przeżycia były znane.